Jak to było? Dzień bez jawy nieciekawy. <laughs> czterdzieści lat minęło jak jeden dzień i znowu wrócimy do życia. Jeździć będziemy po Brzozówce. O! No i takie są jaja pańskie, że po czterdziestu latach i staniu siedemnaście czy dwadzieścia lat w krzakach garażowych pani Jawa ma tylko iskrę na jednym cylindrze i będziemy czyścić platynki, gaźnik i przywracać do życia tą piękną o przebiegu ile tu dziewięć tysięcy trzysta bodajże.
Mordowałem się z tym. Dokładnie.
To jest maszyna piekielna, będzie jeszcze robić wiatr we włosach. Platyneczki trzeba papierkiem ściernym podpolerować, żeby mogły lepiej prądzik przewodzić. Bez czystego gaźnika Jawa nie będzie brykać. Różne tu już syfy udało mi się wygrzebać. Pani dysza, jak widać, jest tak zadupiona, że po prostu wymaga mycia i czyszczenia, dmuchania i przetykania. Zbiornik zamontujemy. Zobaczymy, co się będzie działo. Co się będzie działo? Kranik odblokowany. Taki do stożka zrobiony. Stożkowo jak gazowy zawór uszczelniany. C Z, piękny C Z. Po prostu będzie jeszcze żył. Zalewanie, przelewanie, będzie zaraz odpalanie. Próbujemy zapalić. To coś dało głosu. Gazu? Tak sobie jaweczka działa. No i już przestała. Tak sobie pyrka, tak sobie pyrka. Ta piękna maszynka. Obiekt naszych westchnień. Regulator napięcia. No i po prostu taka to jest maszyna. Światła nie ma. Bo się nagrywamy teraz. Znowu są problemy. Mamy problemów odrobinkę. Musimy do gazu dorobić linkę, bo stara, jak widać, tak jest pomiętolona, że się zacina jak szalona. No ale drugie życie. Manetek od rowera, pancerzyk wykorzystany, pałeczkę trzeba zrobić nową, która wchodzi do przepustnicy gaźnika.